Witam.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja się nazywam Antoś Orłoś, a w dzisiejszym odcinku będzie między innymi o luksusowym życiu Antoniego Macierewicza, o Snoop Doggu, który no, z okazji inflacji dał podwyżkę swoim pracownikom, o niecodziennych upodobaniach prezydenta Rosji, o tym, jak kozacki jest premier Boris Johnson i o planach zawodowych syna wójta gminy Żelazków. Nim jednak zaczniemy, przypominam o obserwowaniu mnie na Instagramie, bo tam jest <laughs> śmiechów co niemiara, jak u Pana Boga za piecem. Zachęcam również do subskrypcji tego kanału, bo jak nie, to zaczynamy. A zaczynamy od mojego imiennika, wybitnego historyka, publicysty, działacza opozycji demokratycznej w Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, człowieka, który potrafił udowodnić całej Polsce, że doszło do zamachu, podgrzewając jedynie, szanowni państwo, zwykłą paróweczkę. Potrafił zgnieść przeciętnej klasy puszkę, czym przekonał wszystkich Polaków i rzucił na kolana cały świat. Człowiek ten potrafił trzymać cały nasz piękny naród w napięciu latami, mówiąc, że jeszcze sekunda, już za chwilę, a kiedy wreszcie zdecydował się wyłożyć karty na stół, to no, to wszyscy mieli już to gdzieś. Przed Państwem pan Antoni Macierewicz, który jak właśnie wyszło na jaw, kolejny raz rzuca całemu światu wyzwanie, bo mimo że nie pełni funkcji ministra obrony narodowej od pięćdziesięciu trzech miesięcy, to i tak korzysta z ministerialnych przywilejów, takich jak osobista ochrona żandarmerii wojskowej. Dziennikarze Super Expressu zdecydowali się dopytać w resorcie obrony, o co właściwie chodzi. Natomiast jedyna odpowiedź, jaką uzyskali, jest taka, że sposób wykonywania czynności ochronnych jest informacją niejawną. W związku z tym nie wiadomo, czy byłemu ministrowi ochrona przysługuje z powodu pracy w podkomisji smoleńskiej, czy może powód jest zupełnie inny. Super Express podaje, że informacja na temat kosztów ochrony dla Macierewicza jest również niejawna. Jednak według ustaleń dziennika ochrona pełna, czyli taka, w której do ochrony wykorzystuje się dwie osoby, uwaga, dwie, może kosztować nawet między dwieście a trzysta złotych za godzinę, za jedną osobę. Do tego wszystkiego wyszło na jaw, że pan Macierewicz wozi się ministerialną limuzyną, co jest dość zaskakujące jak na szeregowego posła, chociaż akurat w PiSie to z tymi szeregowymi posłami wiadomo jak jest. W każdym razie ile na to idzie z naszych pieniędzy oraz powody takiego traktowania są niejasne, ale skoro płacimy za regularną ochronę pomnika schodów w samym centrum Warszawy, to właściwie czemu mielibyśmy nie łożyć na bezpieczne wożenie tyłka byłego ministra? Najlepiej jednak całą sprawę przypadkiem, zupełnie przypadkiem skomentował były przyjaciel albo, albo obecny przyjaciel pana Antoniego, wspaniały pan Edmund Janninger, który zdecydował się złożyć w swoich social mediach życzenia panu Antoniemu z okazji imienin trzynastego czerwca. To dokładnie wtedy, kiedy ja akurat nie mam imienin, więc proszę się powstrzymać w komentarzach, proszę nie, nie składać mi życzeń.
Bo nie mam imienin trzynastego czerwca, no.
Dziś przypada wspomnienie świętego Antoniego z Padwy. W tym dniu imieniny obchodzi marszałek Macierewicz, który od lat swoimi działaniami pokazuje, jak należy kochać Polskę. Wszystkiego najlepszego!
Tak, dokładnie tak należy kochać Polskę. Święte słowa, Harry. Szanowni Państwo, teraz czas na witaminki, ale dzisiejsze witaminki będą trochę bardziej kontrowersyjne niż zwykle, więc jeżeli jest tu ktoś o słabych nerwach, to żeby nie było, że nie ostrzegałem. Zaczynamy. Paragwaj. Cesar Ortiz, szef jednego z paragwajskich gangów, wpadł na bardzo nietypowy plan ucieczki z więzienia. Pan Cesar najwyraźniej naoglądał się polskich kabaretów, bo wymyślił, że przebierze się za kobietę, bardzo zresztą postawną kobietę. dwudziestego dziewiątego maja łobuz skorzystał z prawa do prywatnego widzenia, odwiedziła go kobieta o podobnej posturze. Wspólnie pomalowali paznokcie, wymienili się ciuchami i Gordito Lindo, czyli słodki Chubby, bezpiecznie wyszedł z więzienia, nie wzbudzając absolutnie niczyich podejrzeń. Niestety dla pana Cesara złapano go ledwie dwie przecznice dalej. Nowy Kawęczyn, Łódzkie. Policja zatrzymała trzydziestopięciolatka po zgłoszeniu, że załatwia swoje potrzeby przy jednym z tamtejszych bankomatów. Okazało się, że mężczyzna jest od dawna poszukiwany przez policję, a w sądzie z całą pewnością nie pomoże mu fakt, że kamera w bankomacie zarejestrowała, jak pochłania nosem pewną tajemniczą substancję. Co to mogło być? Nie wiem, mnie nie pytajcie, ale kto ma wiedzieć, ten wie. Niektórzy jednak, szanowni państwo, zamiast lądować za to w pace, po prostu na tym zarabiają i przenosimy się hen hen daleko za ocean, gdzie inflacja, podobnie jak u nas, nie obcędala się absolutnie z nikim i nawet legenda amerykańskiego rapu Snoop Dogg dostrzegł ewidentny problem. Postanowił w tej przykrej sytuacji dla wszystkich zadbać o swoich pracowników, bardzo pięknie zresztą z jego strony. Raper poinformował na swoim koncie na Twitterze, że pensja jego osobistego blunt rollera właśnie wzrosła. Nie poinformował niestety tylko o ile. Wiemy, że wcześniej taki pracownik u artysty mógł liczyć nawet na pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie, wspólne wyjazdy i darmowe zielone. <coughs> Wielka Brytania. Premier Boris Johnson został w zeszłym tygodniu przyjęty w szeregi Stowarzyszenia Kozaków z Czernichowa. Jak mówią, jest to ich dowód uznania dla Johnsona za zasługi na rzecz Ukrainy. W ramach wdzięczności wysłano również premierowi obraz przedstawiający go w stylizacji na kozaka Mamaja. To jednak nie koniec rewelacji. Kozacy nadali również politykowi nowe kozackie imię – Borys Czupryna. Ukraina. W czwartek pojawiły się informacje, że jeden z deputowanych do rosyjskiej Dumy Państwowej złożył w parlamencie projekt ustawy proponujący wycofanie uznania dla niepodległości Litwy, ponieważ Federacja Rosyjska jest prawnym następcą Z S R R na swoim terytorium. Na tę propozycję zareagowała Ukraina i Kijowska Rada Miejska zdecydowała się unieważnić dekret Wielkiego Księcia Rusi Kijowskiej Wołodymira o założeniu Moskwy w tysiąc sto czterdziestym siódmym roku. Z punktu widzenia prawa oznacza to, że Moskwa po prostu nie istnieje. Inni dodają, że może to również oznaczać podważenie niepodległości całej Rosji. No i co? Chcieliście łajna? No to macie, no proszę bardzo, zachęcam.
Gmina Żelazków. Po tym jak udało się wreszcie usunąć ze stanowiska słynnego na całą Polskę wójta gminy pana Sylwiusza Jakubowskiego, o stanowisko nowego wójta stara się nie kto inny jak jego syn. Młodszy z wielkiego rodu Jakubowskich planuje kontynuować realizację projektów ojca, <laughs> więc będzie się działo. Tata nawarzył piwa i być może jak Bóg da, to dopije je syn. Ale jest mały problem. W jego sprawie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku toczy się śledztwo prokuratorskie, bo w swoim oświadczeniu majątkowym zapomniał wspomnieć, że dzięki pracy, którą ogarnął mu ojciec, zarobił aż dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Jak widać, program Rodzina na swoim działa. Szanowni Państwo, teraz czas na sprawę zupełnie poważną. Jak pewnie Państwo wiedzą, PiS ma swoją rózgę na ludzi i po trochu jest nią policja oczywiście, ale po trochu też trzeba łożyć kasę na pana Bąkiewicza i jego bandę. Chłopaki w przeszłości dostali już pieniądze na zakup siedziby dla swojej organizacji, na zakup sprzętu czy samochodów, łącznie około trzech milionów złotych z naszych kieszeni, szanowni Państwo. To nie jest tak, że Ziobro sobie wyciąga i daje tam z kieszeni, masz tu Bąkiewicz na kucyka czy coś tam. Teraz ekipa dostała nowy zastrzyk pieniędzy na remont siedziby. Przypominam, że została zakupiona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc albo do tej pory nie przeprowadzili w budynku remontu, albo już doprowadzili go do takiego stanu, że trzeba przeprowadzić generalny remont. Nie wiemy, jaka jest prawda. Tak zwane Soplicowo Bąkiewicza to posesja znajdująca się kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy i mieści się w niej siedziba tak zwanej Straży Narodowej, czyli no, tych panów, którzy tam są przeważnie łysi, groźnie wyglądają, pilnują, żeby co polskie było polskie i tradycyjne, a resztę to wiadomo, leją. T V N dwadzieścia cztery zauważa, że Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, Stowarzyszenie Straż Narodowa i Stowarzyszenie Roty Marszu Niepodległości otrzymały w sumie prawie cztery miliony złotych z budżetowych pieniędzy w ciągu jednego roku. Ale skoro możemy z kieszeni własnej dawać na pomniki schodów, na to, żeby wojsko strzegło posła Macierewicza, to czemu mielibyśmy w sumie nie dawać na pana Bąkiewicza, co by mógł sobie poużywać parę razy do roku? W sumie ja nie widzę przeszkód. I na tego jego kucyka, no. Bardzo fajnie. A na koniec, jak zawsze, zachęcam Państwa do pomocy, a dzisiaj niecodziennie, bo zachęcę Państwa do wsparcia szopowiska. Czym, że jest szopowisko, pewnie się Państwo zastanawiacie i już śpieszę z odpowiedzią. Szopy pracze są w Polsce gatunkiem obcym i inwazyjnym, pochodzą z Ameryki Północnej, no a polskie prawo traktuje je jak pasożyty i nie mogą przebywać w Polsce na wolności. Natomiast no, nie jest ich winą, że człowiek je tu do Europy sprowadził, no bo jakby same raczej tu nie przypłynęły, z, z całym szacunkiem do, do ich możliwości pływackich, no ale raczej dobrze nie pływają. No, z lataniem też u szopów, z tego co wiem, średnio. Ponoć nawet z praniem są na bakier. W każdym razie pewna mądra głowa postanowiła stworzyć dla nich tu w Polsce azyl, w którym mogą się czuć dobrze i bezpiecznie, gdzie są po prostu szczęśliwe. Tak zwyczajnie, tak po prostu.
gdzie mogą całymi dniami prać i nie muszą grzebać w śmietnikach. Pod opieką szopowiska znajduje się oprócz szopów dwieście zwierząt różnych gatunków, takich jak żaby, węże, wiele gatunków ptaków, króliki, fretka, norki, alpaki, kangury, mara patagońska, czymkolwiek ona jest, skunks jeden, ostronos i, i wiele, wiele innych. Szopowisko zajmuje się opieką nad zwierzętami, ale też edukacją ludzi. Więc ja bardzo będę wspierał szopowisko i zachęcam do tego również Państwa. Zachęcam też, żebyśmy w słowach wsparcia pisali witam. Później będziemy mogli dzięki temu sprawdzić, jaka faktycznie dzięki nam uzbierała się sumka dla szopowiska. Link do zbiórki zamieszczam jak zawsze w opisie odcinka. I to już wszystko na dzisiaj, szanowni państwo. Bardzo przepraszam, dalej mnie alergia męczy. Bardzo dziękuję za obejrzenie do końca. Kto widział całość, ten pisze, za co kocha Antoniego Macierewicza. Niech będzie. A teraz pytanie od widza z poprzedniego odcinka. Pytanie zadał albo zadała użytkowniczka M M i brzmi ono tak. Pytanie do następnego odcinka. Dlaczego pan Rydzyk? No bo nie ojciec, wiadomo. No a teraz już nie witam, a żegnam państwa bardzo, bardzo serdecznie.